Tym razem Sulechów. Sulechów Brzezie. Za moimi plecami budynek. Inwestor twierdzi, że w tym budynku jest około 130 metrów kwadratowych powierzchni grzewczej i nie mam powodów do tego, żeby nie wierzyć. Instalacja wewnątrz budynku cała na grzejnikach. Mówię, mamy pana inwestora. Pan inwestor to jest pan Artur dzisiaj. Powiedział, że udzieli nam wywiadu. Chcesz, to masz.
Zapraszam do kotłowni.
Mówisz, że zaprasza do kotłowni. Mateusz, przyciszysz muzyczkę? Mogę cię prosić? Bo nie każdy to wytrzyma. Czemu zaczynamy tak z tego miejsca? No właśnie z tego miejsca. Czasem trzeba zacząć od prawie że wykonanej roboty po to, żeby pokazać inne fantastyczne rzeczy. A mianowicie, co tu się wydarzyło? 2 razy po 500 bufory, 200-litrowy zbiornik na wodę, układy pompowe, jeden bezpośredni do ładowania zbiornika na wodę, drugi z mieszaczem do tego, żeby zasilić grzejniki, 12-kilowatowy Biocompact Plus. A co tu było? A co tu było? Z drugiej strony, bo znajdujemy się w takiej letniej kuchni, z drugiej strony, tu w tym miejscu, znajdował się kopciuszek. Znajduje się również terma gazowa. No i teraz tak. Nad przepisami nie będziemy dyskutować, czy to było zgodne, legalne, czy nielegalne, czy to tak mogło być, czy nie mogło być. Pal gwizdek. Natomiast nasza kotłownia wylądowała z drugiej strony. Dlaczego wylądowała z drugiej strony? Bo tak jest miło, bo tak jest przyjemnie, bo tak jest ładnie, bo tak jest fajnie. Tutaj inwestor wykonał we własnym zakresie zetkę napowietrzającą. I teraz zwróćcie uwagę, jaki to jest prosty numer. Przez ścianę rura prosta, zakończona o na przykład w taki sposób. I teraz sobie pójdziemy do budynku i w budynku wewnątrz zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Dobra.
Taki prosty numer, czyli dostarczenie powietrza. Tak jak z tamtej strony Wam pokazałem, prosta rura, kolano 90 stopni, rura schodzi nad ziemię. Ja zawsze mówię, na granicy 30 cm nad ziemią kończymy to kolanem i koniec. Żadnej zaślepki, niczego. Tu nam będzie teraz powietrze wlatywało. I teraz po co taka zetka? Po co taka zetka? Kocioł wyrzuca, cały czas wyrzuca podczas pracy powietrze na zewnątrz budynku do komina.
Daj zaciskarkę tutaj.
Czyli on musi mieć możliwość skąd pociągnąć tego powietrza. To jest pierwszy warunek dzisiaj kotłowni. Następny warunek to jest kratka, czyli wentylacyjna.
Chodź, Arturku, zaciśniemy tu.
I tyle. I to jest to, co względem kominiarza musicie zrobić. Aha. I teraz tak.
Bardzo dużo pytań pojawia się, czy ja muszę mieć komin do kotła peletowego metalowy, tak zwany kwasu żaroodporny, żaroodporny, nieważne jakie składy tej stali mają być. Zawsze odsyłam Was do kominiarza i mówię tak, wykonajcie sobie przegląd kominiarski, niech kominiarz podejmie decyzję. Dlaczego? Bo to jest instytucja odpowiedzialna za Wasz komin. I w tym przypadku tutaj inwestor zapakował wkład. I mamy wkład. Czy to dobrze? Nie. Czy to źle? Nie. Bezpiecznie. Jeżeli budynek ma już swoje lata i komin przeżył niejedną wojnę z kotłem na zasadzie mokrego opału, suchego opału, węgla, drewna i jeszcze jakichś innych dziwnych rzeczy, to tak wkład będzie zbawienny. Fajne drzewko, nie? Na podwórku. I cienia kawałek. <laughs> Ładna kotłownia. Prawie tak jak ta ostatnia. Ale prawie robi różnicę. <laughs> Bardzo ładne, mi się te kurde buforki podobają, nie? Ekstra, super, fantastycznie. Wszystko jest tak, jak powinno być. Naczynia wylądowały na dole, pochowane, dopuszczanie wody w tamtej części. Wszystko jest pięknie. Pompa kotłowa za TV-em tam z tyłu. Wszystko jest tak, jak powinno być.
Pokażę coś.
Nie pokazywać?
Jedno naczynie jest tu wyżej, nie?
A że boiler <laughs> tu. Jedno naczynie jest wyżej. Nie, dzisiaj sobie na pewno podyskutujemy troszeczkę o tym module bufora. Dlaczego? Bo
Bo nie mamy mufy calutki.
my już wyszliśmy, Mateusz, z opresji tych.
Aha.
Dasz nam, zrobisz nam tak. Tu dasz nam kolano, bo my z Arturem zmienimy decyzję. Tu nam...
Nie, tam odpowietrznik trzeba dać.
Ale można też tak dać, Artur. A tam odpowietrznik.
Nie, dam.
A to zaślepić.
Żeby... A, no i wszystko.
Dobrze.
Już zaślepka jest, tutaj kolano, to zwiń tak jak ci przed chwilą pokazałem.
Musi ten.
Masz. Nie wyrywaj mu tego, on dobrze to przyniósł.
Ja wiem, tylko się... Ja wiem.
Szarpka.
Tak. Podyskutujemy sobie na temat modułu bufora. Dlaczego na temat modułu bufora? Bo bardzo dużo, jak tu dziwnie światło świeci, bardzo dużo pytań z waszej strony jest, czy bez modułu bufora można spiąć sobie dwa bufory. Tak i nie. Możecie to spiąć. Ale czy to będzie poprawnie działać? Nie. Natomiast już od samego początku, jak będę uruchamiał dzisiaj moduł bufora, to zaczniemy sobie pokazywać to. A będzie fajne, proste i już.
Dobra, moduł bufora. Jak się pod niego przygotować, co musicie z tym buforem zrobić, modułem bufora? Na pewno trzeba mu dostarczyć napięcie. My mamy akurat tu, tak? Z modułu bufora wychodzi Wam przewód komunikacyjny, który wpinacie sobie, bo powiedzmy w to złącze, bądź w to górne. Bez różnicy, bez znaczenia. Wychodzą z modułu bufora dwa czujniki. Czujnik widać górny i czujnik dolny.
Do góry teraz?
I skoro wychodzą dwa czujniki, to jeden trzeba zapakować w górę bufora, a drugi w dół. Nie da się inaczej.
Dobra, dobra. Ładnie złap. Dobrze złap.
Kabelkami się nie przejmujemy, przewodami na razie, że przewody lecą tak, te przewody później zostaną ładnie pochowane. Ich nie będzie widać, ale to na ten moment musiało być zrobione tak. Ostatnia rura. Woda już leci. Wodę już tu mamy, bo już tu psikłem, tam psikłem też. Więc drugi bufor jest już napełniony, pierwszy bufor się napełnia i będzie G.
No. Widzisz? Silnik jednej izolacji, nie chodź.
Chodzi po każdym jednym.
No będzie chodzić, przynosił po jednym.
O, znowu ma jedną.
Nie, zaraz.
Ja obdałem się, co wynieść. Wynieść wszystko.
No ale izolację widzisz, że składamy jeszcze.
Ja bym ci zadał jakieś ze 2-3 pytania.
Nie, bo ty mnie zaskoczysz specjalnie.
Nie zaskoczę cię, Artur, zadam ci łatwe pytania.
Nie.
To byśmy tak zaczęli. Na co ostatnim razem złowił pan Amura?
Na bułkę.
<laughs> A czy pan tego Amura zjadł?
Co potrzebujesz? Proszę. Nie, wypuszczony został, bo to niedobra ryba jest.
W ogóle ryby się nie je. Znaczy ryby się je, ale tylko taką przemysłową. Ja będę wychodził z takiego założenia. A te, co żyją naturalnie, powinny zawsze mieć wolność zwróconą.
To była przemysłowa na jednym nasz. Zresztą to na paszy chowana.
No tak, paszę się sypali każdego jednego wieczora.
Ale bułkę mieli dobrą.
O! Z góry to powiem ci, że lepiej was widać. <laughs>
My wiemy o.
Napełniamy, no napełniamy, ale ta miejska woda to tak leci, że o Jezu. By chciała, nie mogła.
No to tak. To zjebał to każdy.
Te przewody?
No.
Ja, bo ja sobie będę to spinał. Nie puścić wystarczy. Artur.
1,5 bara mamy.
No ale tu widzisz, wodą mi od razu, ja tu tylko palca wsadzę, mi wodą od razu chlapie.
Tak, chlapie sobie. A dobra, no to dobra.
No mówię ci, że tu już jest blisko.
A tu?
Tam jeszcze z tej rury może wychodzić, wiesz? Powoli puść i zaraz będziemy mieli wszystko nabite.
Na razie mam zamknięte, 1,5 bara mam.
To ja bym mógł praktycznie palić zaraz.
Jeszcze poczekaj.
Tu jeszcze syczy trochę. Zaraz to będziemy rozpalać, nie? Panie Mateusz, skręciłeś pan to już?
Tak, już idę po ten.
Po co?
Może tej jeszcze nie dawaj.
Poza zasobnik.
Po zasobnik? Poczekaj 3 minuty, ja te kable zepnę.
Ja też.
Dobrze, to ja sobie zapalę.
Nie.
A to nie wiem, to nie, to dawaj zasobnik, nie pal.
Dobra, tak.
<laughs> Ale serio.
No co serio, no ile wypaliłeś dzisiaj papierosów?
Mało.
Ile?
Nie wiem, z 10 nawet nie.
No to 10 razy 5 minut, 50 minut, chłopie.
<laughs> Mało, mało powiem.
A oni później mówią, że przerwa się pracownikowi na papierosa należy. Dbanie o twoje zdrowie, chłopie, rzuć papierosy. Co?
Dobrze.
Ale to ja to uważam, że ty mi obiecałeś, że rzucisz w tej chwili.
Ja wiem, no.
Powiedziałeś, że dobrze. Będziesz się wycofywał?
Nie wiem, bo i tak chciałem, chcę sobie kupić Desmoxan i zobaczyć, jak to będzie, więc.
A on chce zobaczyć, jak to będzie. No jak to będzie? Będzie ci jarać ciało.
No nie no. Nie, po tym podobno się nie chce palić.
Tak?
Kamila rzuciła od tego, nie?
Ale też się zaszyją i nie piją.
No.
<laughs> Ja znam takich, co się zaszyli i pili, kurwa.
Można i tak. No to ja czekam, żebyś przestał palić. Artur. Jeden przestanie palić.
Ja też.
Ty też?
Paczkę Marlboro sobie kupię ostatnią i wypalę i później drugą kupię.
<laughs> I co? <laughs> Spokojnie, delikatnie. O. Ładnie spasować już.
O.
Będzie G. Uzupełniamy płyny. Za chwilę płukanie instalacji. Po płukaniu instalacji inhibitor. I będziemy ruszać. A tu już ruszymy zaraz. Rozpalimy. Fajna godzina, zobaczcie, 13. I dzisiaj jest czwartek. A skoro jest czwartek, jest serniczek, żeby nie było. Jest pani inwestor szybko. <laughs> Był serniczek. Także jesteśmy zadbani. Zadbano tu o nas. O, tak. Ale teraz tymczasem
Wino marki Magii.
dzisiaj będziemy popijać. <laughs> Po skończonej pracy letnia kuchnia, fajna sprawa.
Po secie.
Tak, po secie i do domu. Dzisiaj czwartek i my kończymy tydzień w czwartek. Pięknie.
Drugi raz.
Drugi raz z rzędu. No. Straszne rzeczy. Komin wygrzany. Bo to już komin wygrzany. Czekamy, chłopaki złożą mi kociołek i będę mógł startować, nie?
Tak jest.
Podczas wsypywania peletu bardzo dużo tych czujników uszkadzacie sami, waląc tu gdzieś workami, wyginając tą część. To jest czujnik klapy, położenia klapy, tak zwana krańcówka. Istotna rzecz, że jak wsypujecie pelet, to po prostu nie walić w nią tymi workami, nie tłuc tutaj. Kładźcie te worki z boku, wsypujcie sobie ten pelecik. Będziemy ruszać, nie?
Tak.
My będziemy ruszać. Dzisiaj, jak widać, cholernie jakościowy pelet. Ci, co go znają, to wiedzą, że tutaj już jest wysoka puła. Ja sobie obserwuję jednocześnie ciśnienie, bo cały czas uzupełniamy płyny, czyli z buforów napełniamy instalację, mając zakręcony powrót, czyli to z instalacji nic nam nie wraca. I za kilkanaście, kilkadziesiąt minut zaczniemy płukać tam instalację, nie? Bo jak nie wypłuczemy tego, to będzie lipeczka.
Przynieś jeszcze jeden worek.
Zaraz ruszamy. Uruchomienie modułu bufora. Jak jest już podpięty elektrycznie cały, również podpinamy go sobie do napięcia. Dajemy mu napięcie. Sprawdzamy, czy mamy wszystko popodpinane. Z boku pstryczek uruchomiony. Na kotle wybieramy menu instalatora. Oj, co? Przeleciałem? Nie. Kurczę, czy to nie jest menu instalatora? O, ale wstyd, jaka siara.
Chodź na końcu. Bo ja chcę tam pozamiatać tam.
A gdzie to jest? Menu instalatora, parametry bufora. Widzicie? A. Bufor
Tak, to wszystko już można by...
załączony. Mateusz, proszę.
Sorry.
Bufor mamy załączony. CWU z bufora, bo tak mamy to zainstalowane. Zadana bufora górna 50. Zadana bufora dolna powiedzmy 64. Obmiatasz mnie. Histereza górna 0. Histereza dolna 0. Dlaczego ja tak robię? Żeby wam w głowach nie mieszać. Macie ochotę bawić się histerezami? Spoko, nie ma problemu. I mamy już moduł bufora, jak widać, uruchomiony. I teraz podkreślę to jeszcze raz. W momencie, w którym w górnej części bufora zrobi się 50 stopni, które przed chwilą ustawiłem, czyli woda nam się wychłodzi, zrobi się tu 50 stopni, kocioł się rozpali. I dotąd będzie grzał bufory, czy bufor, aż nagrzeje do tego miejsca drugi, czyli do 64 stopni. Układ będzie rozładowywany, czyli będzie znowu zimna woda napływała do drugiego bufora, wychładzając drugi bufor i wychładzając bufor pierwszy. I w tym miejscu, jak się zrobi 50 stopni, po raz kolejny rozpali się kocioł.
Nie ma tu nic skomplikowanego, jest to nic innego jak normalna technika ustawienia, uruchomienia kotłowni z buforem. I teraz, gdybyśmy mieli tutaj dostawić jeszcze dwa bufory, miejsca jest od groma, nie jest to w żaden sposób skomplikowany proces. Można to zrobić zawsze i tutaj inwestora zachęcam, że jeżeli kiedyś podejmie decyzję, że ma ochotę dostawić jeszcze dwie pięćsetki, żaden problem. Jeden dzień pracy i będzie miał postawione kolejne dwie pięćsetki. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Tyle. Rozpalanie i uruchomienie tego. Mamy w tej chwili sytuację taką, że w podajniku został nasypany pelet, czyli mamy pelet nasypany dotąd. Pierwszy ślimak, zawsze pusta przestrzeń i drugi ślimak są w tej chwili puste. Więc moim zadaniem jest napełnić ślimaki. Już komin był wygrzany, czyli menu, praca ręczna, podajnik. I siedzę tutaj przy tym kociołku i patrzę. Aha, widzę, że tam się łańcuszek obraca. Widzicie tam, paluchów nie widać. Łańcuszek się obraca. To ślimaki się kręcą. Skoro ślimaki się kręcą, czekam w tym miejscu, aż będę słyszał taki charakterystyczny dźwięk, bo jak go nie usłyszę, to nie będę przekonany o tym, że już mi pelet tu doleciał. A jak mi tu pelet doleci, to będę mógł rozpocząć normalne rozpalanie. O! Słychać go już? Więc wyłączamy tak zwany podajnik. Wchodzimy sobie w menu. Naciskamy sobie rozpalanie. Czy rozpocząć proces rozpalania? Tak. Kocioł w tej chwili sam się wyczyści, bo taki ma algorytm. Sam się podsypie i rozpali. Natomiast w tym miejscu tu ja już sobie go z pidu wywalę, bo kocioł jest na pidzie. Poza pidem zrobimy tak. Sprawdzimy w tej chwili nastawy pracy, jak kocioł jest uszykowany oryginalnie, tak jak przychodzi z firmy SAS. 1 sekunda czas podawania, 4 sekundy w tej chwili przerwa, siła nadmuchu 39%. 12 kW kocioł. Nic nie ruszamy dalej. Mamy podtrzymanie, o którym nie lubię rozmawiać. Na pewno musimy się zająć tematem, żeby nam się kocioł po osiągnięciu temperatury nie wygasił, a żeby nam się wygasił w momencie, w którym Będzie miał się wygasić. Tyle.
Mamy ciśnienie już na CO?
My mamy cały czas, ja już rozpalam i tam cały czas wodę puszczam.
A czemu tu zamknięte?
To jest zamknięte, Artur, po to, żeby mi syf z instalacji...
A tu też jest zamknięte.
Tu jest otwarte.
Delikatnie.
Tak. Po to, żeby mi syf z instalacji nie wrócił.
Ja chcę iść na samą górę, tam do tego odpowietrznika, odpowietrzyć ten cały układ górny, bo on nie ma ani jednego odpowietrznika na grzejniku.
A teraz przed chwilą już ma.
Na parterze, a u góry wszystkie zasilania się schodzą.
<laughs> Dlatego ja powoli, Artur, tak napuszczam.
Ja idę na górę, na coś to ci drynne, nie?
Dobra.
Bo ja nie...
Ustawienia ciepłej wody użytkowej. Można wejść sobie w nastawy temperatur. Temperatura zadana CWU. Co byśmy to nie wymyślili. Histereza CWU. I teraz zwróćcie uwagę. Nie wiem, 2 czy 3 osoby tu w tym domu mieszkają. Mamy 200-litrowy zbiornik na wodę i mniej więcej z tyłu w tym miejscu jest jego czujnik. Więc do tego czujnika nagrzewa nam się woda. Tu mamy gorącą, a poniżej będzie chłodna. O ile w tym miejscu ma temperatura wody spaść, żeby kocioł zaczął, nie kocioł, tylko żeby bufory zaczęły grzać zbiornik na wodę, czyli żeby się uruchomiła grupa pompowa odpowiedzialna za tą czynność, aby kocioł to uruchomił. Myślę, że 15 stopni w tym przypadku będzie ok. Co mamy dalej? Pompa CO. Pompa CO staje się w momencie, w którym mamy bufor, staje się pompą krótkiego obiegu, tą, która pracuje przy ATV, więc pompa dodatkowa 1 będzie pompą, która pcha na grzejniki. Najpierw o pompie CO tym razem. Pompa CO, czyli mamy znowu nastawy temperatur, załączenie pomp. Mamy zawór 60 stopni, 55. Dodatkowa 1, wystroimy ją później. Tą, która podaje na grzejniki. W tej chwili cały czas uzupełniamy płyny ustrojowe. Mateusz czeka na płukanie. Musimy najpierw uzupełnić układ cały wodą, żeby go wypłukać. Dalej będę podkreślał. W tym miejscu mamy zamknięte grzejniki, więc nic nam nie wróci do buforów, a my tylko napuszczamy z bufora, czyli z czystego układu nalewamy w brudny, wypłuczemy brudny i wjedzie inhibitor. No i co? I zaczynamy płukanie. Co z tego wyjdzie? Ciężko wyczuć. Na pewno przy tych żeliwnych grzejnikach coś nam tu poleci. Czy ja tu będę stał i czekał? Inwestor ma tutaj studnię do podlewania tak zwaną.
I możemy sobie dzisiaj popłukać trochę. Dobra, niech sobie to leci. Nie będę tutaj stał i czekał, aż mi poleci trochę kakao, bo to bez sensu. Nie mam na to czasu. Mamy w tej chwili... O, ciśnienie jest dobre. Czyli dobrze leci. Się ładnie wypłucze i będzie G. Ten nam już się uruchomił tu. Ładnie. Chłopaki z drugiej strony płuczą. Tu mamy już wszystko pozamykane w tej chwili, żeby nam tu czasem czegoś nie dmuchnęli. To pięknie będzie. Jak on tutaj wygląda. Uuu, zobaczcie. I to już jest chwilę po rozpaleniu. Widzicie? Różnicę w pelecie, jak ostatnio pokazywałem wam też dwunastkę. Kocioł. Takie były ustawienia, jak tutaj są. Nastawy pracy. No i co? I tam ogień był malutki do tego załamania. A tu zobaczcie, jakościowy pelet i rakieta. Więc czasem będę się upierał przy tym, że warto dołożyć grosza i kupić lepszy pelet. Ale to musicie sami wszyscy do tego dojść, żeby to zauważyć, zaobserwować. Raczej do tego, żeby się nam tu wszystko zagrzało, nie będę czekał. Teraz wam pokażę, jak tu ładnie śmiga. Zobaczcie. Musiałem dołożyć jeszcze 2 sekundy, to zresztą widzieliście. Czyli mamy 1 sekundę podawania, 6 sekund przerwy i na 32% jest ustawiony wentylator. I on sobie tak będzie teraz chodził. I tu mu nie będziemy przeszkadzać. Bardzo ładnie nam się trzyma temperatura spalin na granicy 140 stopni. Fajnie to wygląda. 47 mamy w tej chwili na powrocie stopni. Proces ładowania jeszcze się nie rozpoczął. 58 stopni, 59 jak jest na kotle, dopiero zaczynamy ładować bufor. Bufor pierwszy, a później bufor drugi. Inaczej się tego nie da zrobić w tej chwili. Plany i ustalenia na przyszłość. Porządki i konserwacja dziś. Bo my jutro, piąteczek od rana, mamy weekend. Jak kurczę nigdy, nie? Fajnie, w piątek wolne, w sobotę wolne, w niedzielę wolne, w poniedziałek zaczniemy kolejną.
Jakiego mamy dobrego szefa.
Fajnie, fajnie. Planują, coś planują.
Bardzo ładnie rodzinka nasypała peletów. Mi się super podoba to. Pierwsze wsypanie wspólne peletów. Każdy wie, o co chodzi. Najważniejszy jest uśmiech na twarzy. Dla mnie to jest, kurde, o, fajnie. Ostatni rzut oka, bo my będziemy się stąd zabierać. 12-kilowatowy Biocompact Plus. Dwie grupy pompowe, dwa naczynia po 35 litrów, zbiornik 200-litrowy, dwa sasiki, bufory 500-litrowe, cała izolacja w kauczuku, oczywiście moduł bufora z boku przy kotle spięty, sterownik pokojowy podpięty, może sobie tak wisieć, to nie ma z tym problemu najmniejszego. I tyle. Instalacja wykonana, zagrzana, pracująca, funkcjonująca. A ja z tego miejsca mogę powiedzieć, że wykonaliśmy znowu kawał dobrej, <laughs> nikomu niepotrzebnej roboty. Trzymajcie się do następnego. Cześć!